Cześć wszystkim. Jesteśmy w Omanie, jednym z najlepszych łowisk pelagicznych wielkich drapieżników, do którego często ściągają wędkarze z całego świata. Nie jest to jeszcze jakoś tragicznie daleko od Polski, bo lot tam zajął do kupy 9 godzin. Mieliśmy przesiadkę w Doha, 5 godzin leciliśmy do Doha, 2 godziny czekaliśmy na kolejne połączenie i potem 2 godziny do Salala. Teraz właśnie jesteśmy w Salala i spędzamy 3 noce. Po tych 3 nocach jedziemy do miejscowości Hasik. Tam docelowo już będziemy łowić, mamy jeden dzień przerwy. Piątek wypada akurat, bo jest dzień modlitw, więc wtedy nie można łowić. Ale może sobie coś tam wymyślimy, albo jakąś wycieczkę, albo jakieś, nie wiem, shore fishing. No ten Oman oferuje wiele możliwości, jeżeli chodzi o łowienie, bo no, możemy właśnie łapać głównie na popping, tak, to jest taka najbardziej preferowana metoda przez wędkarzy, po to tutaj przyjeżdżają. Na poppery, można też na stickbaity łapać przy powierzchni. Poza tym możemy łowić na jigging, możemy łowić na light tackle tak zwany, czyli lekkim sprzętem. Możemy łowić też z brzegu, właśnie jak wspomniałem, na tego shore fishingu spróbować. Gatunków tu jest sporo, od Giant Trevally, który jest najbardziej takim pożądanym gatunkiem. Jest co prawda ich tutaj mniej niż gdzie indziej, ale tu się przyjeżdża po rekordy, po ryby 50-60 kilowe. Najbardziej znana jest wyspa Halaniyat i tam się łapie te rekordowe ryby. Może spróbujemy, jest taki plan, żeby tam połowić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oprócz karanksa, czyli tego GT, możemy łowić jeszcze tuńczyki żółtopłetwe. My właśnie głównie przyjechaliśmy tu na tuńczyki. Jest teraz połowa lutego, więc to jest taki szczyt. Zaczął się sezon na te tuńczyki, bo to jest ryba migrująca, pelagiczna typowo. Łapie się na dużych głębokościach, na głębokościach tam, które osiągają tam nawet kilkaset metrów. Ale te ryby łapie się przy powierzchni, bo one polują na stada drobnicy. Głównie szuka się stad delfinów, ptaków, które polują na drobnicę, no i stad drobnicy, tak? Pod nimi tam te tuńczyki pływają. O, proszę, tu na wielbłądach sobie jadą. Jeżeli tu tuńczyków nie będzie, no to wtedy będziemy próbować łowić co innego, właśnie może te GT albo na light tackle, są queenfishe, maki-maki, piękne brimy, takie, które po 70 cm osiągają. Bliżej brzegu się łowi na skałkach, więc no, możliwości są spore. Zobaczymy, jak to będzie. No i co? Na razie się żegnamy i pozostajemy w kontakcie.
Dojechaliśmy z Salala do Hasik. Droga zajęła jakieś 2,5 godziny. Ale cały czas wzdłuż morza, góry dookoła widoczki. Jest pięknie. Już jesteśmy w bazie. Wczoraj wróciliśmy z Omanu, więc na krótko taka gorąca relacja. Po 3 dniach pobytu w miejscowości Salala przejechaliśmy do miejscowości Hasik, gdzie czekało nas 6 dni łowienia. W dniu, kiedy tam dojechaliśmy, wieczorem przygotowaliśmy sobie cały sprzęt, sprawdziliśmy serwisy pogodowe. Okazało się, że następnego dnia ma być dobra pogoda na tuńczyki, więc z rana od razu tam popłynęliśmy daleko od brzegu, tam gdzieś, nie wiem, 70 km. No zaczynamy, startujemy. Zatem nie ma marudzenia z rana, tylko płyniemy o świcie, więc wykorzystujemy w pełni dzień.
Namierzyliśmy dwa stada delfinów z tuńczykami. Przy pierwszym stadzie nic się nie działo, więc przemieściliśmy się na drugie stado, ale niestety było tam sporo rybaków, którzy łowili tuńczyki, nęcąc je sardynkami. Mieliśmy wrażenie, że po prostu te ryby w ogóle nie reagowały na sztuczne przynęty. Ja tam miałem jakieś wyjście do popera. Nawet pojawiła się wątpliwość, że te ryby są tak po prostu sfokusowane na naturalne przynęty, że nie reagują w ogóle na sztuczne przynęty i nie połowimy przez cały pobyt. Na szczęście okazało się to nieprawdą. Drugiego dnia nie popłynęliśmy na tuńczyki ze względu na warunki pogodowe, więc bawiliśmy się tam przy brzegach na light tackle i light jigging. Ja złapałem jakiegoś brima. Brim to jest taki endemiczny omański gatunek, który tylko tam właśnie występuje. Monia tam też miała jakiegoś brima na kiju, niestety się spiął. Na light jigging połowiliśmy sporo tam queenfishy, Arek tam piękną rybę złowił, no więc to morale trochę się poprawiło po tym pierwszym dniu, kiedy tam nikt w ogóle nie złowił tuńczyka tego pierwszego dnia, więc to morale siadło. No więc tam po tym drugim dniu to morale trochę wzrosło do góry, bo trochę tych tam ryb nałowiliśmy, pobawiliśmy się. Tomek też tam złapał Queenie ładną na light tackle z rzutu z ręki. Trzeciego dnia nie popłynęliśmy w ogóle, bo były modlitwy. Pojechaliśmy tam na shore fishing, na takie łowienie ze skałek. Ja tam jakąś rogatnicę złapałem. Herring Wolfa, to taka ryba, trochę chwast. Miałem wyjście też ładnej barakudy, niestety się nie zapięła. No więc to był taki dzień trochę relaksu. Fajnie, że nie siedzieliśmy w lodży, tylko sobie coś tam zorganizowaliśmy. No i na dzień trzeci do naszej łodzi wsiadł Roman, jeden ze współwłaścicieli firmy. Ubrał swoje szczęśliwe, nieprane spodenki. Mieliśmy na pokładzie Monię. Wypływamy z rana, kierujemy się na otwarty ocean, szukam stad delfinów, ptaków. Tuńczyki trzymają się delfinów, więc jakby łatwiej zlokalizować te tuńczyki, lokalizując delfiny i ptaki. Fajne jest w tej firmie, z którą pływaliśmy, to, że przewodnicy współpracują ze sobą i jakby w trakcie takiej wymiany informacji między przewodnikami wziąłem lornetkę i zacząłem przepatrywać horyzont. No i nagle patrzę, a tam stado głuptaków w jednym miejscu krążą i atakują z góry drobnice, więc po jakby namierzeniu tych ptaków od razu odpalamy silniki, płyniemy w tamtą stronę i zaczyna się akcja.
Come on. Yes! Yes, Monica! Yes, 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 Monica! Yes, Monica!
Right, cast again. Cast on the front. You have Monica? Wait, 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 wait.
Mam rybę! Woo, woo, woo!
Monica, go back. Why, Monica, finish. 2 meter. 2 meter, Monica. You can do it. Come on. Come on.
Yeah!
One more, one more, one more. Bravo.
Yeah! Thank you!
Jest, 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 mam go, mam go.
Cast, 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 cast. Cast, far. That's right. Yes, cast again. Again, again.
Dobrze!
Monica, no. Cast, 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 cast. Yes. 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 Look where you cast. Look your friend and where you cast. Yes! Yes! Again! Again! Yes, Monica! Yes, Monica! Yes, Monica! Yes, Monica! Yes, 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 Monica! Yes! Cast, Monica! Cast, Monica! I want you to cut 50 kilo. Yes, Monica! Yes, Monica! Fire! Fire, cast! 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 Cast, Monica, here, here! Cast, cast!
Pierdolę,
Cast!
Wow!
You have?
Jest Monia, dobrze.
Cast, far! You have? No!
Big one, you lose it. Just again. Just again.
Pod koniec dnia zapinam na popperę już taką fajną rybę zdjęciową, kolankową.
I think good one because the splash was good. This is the one we want. The splash was super duper. Little bit drag. 2 meter, 2 meter, 2 meter.
Very deep.
2 meter. Don't look the fish, my friend. <laughs>
Ah.
Wine, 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 wine. Wine, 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 wine. Wine. The leader. Bravo. Bravo. Just wait.
Yeah! Jeszcze na pokładzie. Czwartego dnia mamy informację, że od południa będzie wiało, więc mamy tylko kilka godzin na łowienie tuńczyków. Później w planach jest łowienie pod wyspami Halaniyat za GT. Płyniemy od razu na te hotspoty. Niestety tuńczyki nie są tak aktywne jak dzień wcześniej, ale namierzamy jeden taki hotspot z bardzo dużymi tuńczykami, takimi 50-60 kilowymi. Gotuje się woda, atakują tą drobnicę, cielska tych tuńczyków przewalają się po powierzchni, całe te tuńczyki dosłownie wyskakują nad powierzchnię wody. Dopływamy tam no, na pełnym pędzie, bo to trwa dosłownie krótką chwilę. Taka akcja potrafi trwać minutę i jest koniec, więc zanim po prostu dopłyniemy, to już tracimy czas. Ale zdążyliśmy jeszcze dopłynąć jakby na końcówkę. Ja wykonuję jeden rzut. Wychodzi mi do popera wielki tuńczyk, ale niestety nie trafia w przynętę. Ale za to dwóch Romków łapią duże tuńczyki, takie ponad 50 i 60 kilo. Na pocieszenie dzień wcześniej daję Krzyśkowi mojego poppera i przepływając koło nich patrzymy, że holują dużą rybę i okazuje się, że właśnie na mojego poppera Krzysiek łowi piękną rybę, więc taka radość, że kolega złapał coś na to, co ja sobie tam wymyśliłem i stworzyłem, tak. Koło południa przemieszczamy się na wyspy Halaniyat, tam próbujemy trochę za GT, Monia, Bartek łapią GT-ka, Arek łapie Bigaja, więc tam 2 godziny się kręcimy, ja tam chyba jakieś branie jeszcze notuję. Szkoda, że przy tych Halaniyat trochę dłużej nie połowiliśmy, ale może następnym razem poświęcimy więcej czasu, żeby za tymi GT-kami tam porzucać, bo naprawdę są tam wielkie ryby i przy odrobinie szczęścia można ją złowić. Po tych 2 godzinach niestety musimy wracać, bo warunki coraz bardziej się pogarszają. Płyniemy przez ocean, no, około 2 godzin, przez duże fale, ale mówię, no, łodzie są bezpieczne, silniki wielkie, więc doświadczeni przewodnicy, więc potraktowaliśmy to jako fajną przygodę i taki zastrzyk adrenaliny. Nie czuliśmy w ogóle jakiegoś zagrożenia, czuliśmy się, mówię, z tą ekipą bardzo bezpiecznie. Piąty dzień, znowu light jigging, light tackle. No niestety fale są na tyle duże, że przy brzegu nie jesteśmy w stanie łowić. Łowimy głównie na light jigging, ale no mnóstwo ryb, queenie, ja łapię tam swoją większą queenie, taką zdjęciową już, więc jestem zadowolony. Trafiamy w miejsce, gdzie jest dużo brimów. Nawet po 2 na raz wyjeżdżają, tam chyba z 7-8 tych brimów łapiemy. Dodatkowo red snappery, trevally, no więc dzieje się u każdej z ekip, na każdej wędce są ładne ryby. Arek nawet zacina GT-ka prawdopodobnie na jiga, no ale niestety kotwiczki tam nie były za mocne i ryba rozgina te kotwice. Po tym piątym dniu następuje dzień szósty. Już mamy doświadczenia z poprzedniego dnia, więc wiemy, jak te tuńczyki łowić. Sprawdzamy cały sprzęt, przewiązujemy węzły, zakładamy nowe lidery, wypływamy z rana. Dość długo nie możemy namierzyć tuńczyków. Na szczęście ten kontakt między przewodnikami jest bardzo dobry i Yunus dostaje informację, że jest hotspot, więc odpalamy silniki, około 30 minut płyniemy tam na pełnej prędkości i praktycznie od razu Monia zapina piękną rybę.
Hakuna Matata!
Po tym tuńczyku płyniemy dalej. Około 10 minut później Monia namierzyła statko delfinów. Arek wykonuje rzut i siada Big Mama.
Nie no, to dzisiaj to jest jakiś dzień konia w ogóle. Good job, guys.
Kula chuma wewe!
Hakuna tuna!
Okay. Karibuni tuna, hakuna matata. This is the tuna, hakuna matata. From Monaba. <laughs> Hey, I can see the color.
Yeah?
2 meter, 2 meter, 2 meter, 2 meter, my friend. Hey, hey.
Co czujesz?
Five massage, yeah, 5 stars.
Oh yeah!
Why are you shaking? <laughs> Bravo, you're doing good.
How are you?
You are very good. Crazy tuna.
Very good. <laughs> Crazy.
The tuna crazy. This is problem, Monica.
Yeah.
It's a small dolphin, we go big tuna. <laughs> No, not next time.
Ty.
No, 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 no.
Już go 40 minut ciągniemy.
Ah, my God. Okay, come. Check the fish.
Yeah! Panowie, kurwa,
Brawo!
Okay.
Big, big mama.
Big mama!
Big mama.
Grandmama.
Jasiu, zaprzedę przed kamerę, skarbie. Yeah!
Wow.
Oh.
Wow. Ale to jest ryba.
Bartek i ja jeszcze nie zaliczamy tego dnia tuńczyka, więc trzeba było się trochę spiąć. Płyniemy dalej, zaliczamy kolejne spoty, szukamy kolejnych delfinów. No i w pewnym momencie do popera wychodzi mi duży tuńczyk, ale niestety nie trafia w przynętę. Kolejne spoty, kolejne delfiny. Zmieniam wobler na czarny, którego lepiej widać troszkę tak na tle nieba. Namierzamy kolejne delfiny. 15 minut później boom i tuńczyk tym razem trafia i wyjeżdża też taka fajna kolankowa ryba.
Whoa! Yes! Whoa, big one! Big one! Big one!
2 hours?
Hey.
<laughs> Ale chociaż zobaczcie, jak na twoim kiju to wygląda.
Ale tu jest P12.
No, don't go slack.
No.
Small?
Small fish?
No.
No, small.
No. No. Bring up, bring up. He will.
No small? Small?
No, it's not small.
Small.
No.
No
No small.
No small.
small.
Wait. You'll see. Whoa, whoa! You say small, look. Look. Up, wait, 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 wait.
Zawinął się.
Geppetto Lures! <laughs> Bramy z powierzchni to jest to na poperka.
Brawo. Okej.
Podsumowując, wyjazd był super. Myślę, że daliśmy radę, rozpracowaliśmy temat. Na początku było trochę ciężko, ale summa summarum połowiliśmy tych tuńczyków. Dla mnie podwójna satysfakcja, bo wszystkie 14 tuńczyków, które złowiliśmy razem z Monią, złowiliśmy na moje przynęty. Ja połowiłem wszystkie ryby na popery, Monia dla odmiany na stickbite'y.
Nie wiem, czego dwie miałem, co ja w górę.
Kula chuma wewe, kula chuma wewe. A jambo, jambo bana, habari gani? Mzuri sana wageni makaribishwa, Bona letu hakuna matata, karibuni Poland, hakuna matata, karibuni Omani, hakuna matata.
To w takim dobrym
Why? You have? No.